Morgen. Ja, Moment. Danke. Danke. Fräulein Gertruda. O, proszę to rozprowadzić. Jak zwykle.
Rozumiem, szefie.
Hallo, Warschau? A, pardon, pardon. Czy to Warszawa? Klub Ogniwo? Poproszę z prezesem Kluszkiem. Tak, tak, dziękuję. Prezes Klusek? Tu Gąsiorek. Automobilklub Mercedes-Benz, tak. Odebrałem właśnie dyplomy honorowe dla naszych rajdowców. Bardzo nas cieszy ten sukces, tak. <laughs> Aha, aha, i jeszcze jedno. Jutro będzie u was w klubie nasz rajdowiec. On przywiezie dla waszych chłopaków dar przyjaźni. 10 kilo kiełbasy bezkartkowej. <laughs> Tak.
Oczywiście wszystko zrozumiałem.
Panie Klusek, czy będzie pan dzisiaj wieczorem w domu?
Dziś wieczór mam wychodny.
Aha, aha, rozumiem, rozumiem. Manewry miłosne, tak? <laughs> Baczność, prezentuj broń. <laughs> Tylko żeby nie było padnij, panie Klusek.
<laughs> Jawohl. <laughs> Danke, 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 danke.
<laughs> Auf Wiedersehen. <laughs> Auf Wiedersehen.
Cześć. Auf Wiedersehen.